Cześć, witajcie na kanale Check Engine. Wyobraźcie sobie, że chcecie kupić samochód z mojego komisu. Przyjeżdżacie i macie już wcześniej upatrzone trzy piękne egzemplarze. Na przykład, nie wiem, coś a takiego sportowego. Powiedzmy B M W i osiem, Mercedes G T i jakieś miejskie. No niech będzie elektryczne B M W i trzy. Wiadomo, jesteście bardzo napaleni i chcecie wyjechać w tym samym dniu nową furą. Wasza ekipa jest bez żadnych tam mierników, mechaników i tym podobne. Tylko ty i szwagier, no i przede wszystkim szajs komunii się musi zgadzać. I teraz tak, handlarz, oczywiście czyli ja, wciska standardowy kit. Pierwszy właściciel, niepalone, od Niemca, doktora z Francji i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jak w bajce. Cóż zrobić, żeby dać większe szanse na nie wyjebanie się w powietrze? Tutaj przychodzi nam z pomocą strona internetowa firmy Carvertical. Wpisujecie numer V I N, płacicie coś ponad sześćdziesiąt złotych i wszystko podane jak na tacy. Czekacie parę minut, oczywiście wszystko możecie zrobić za pomocą smartfona. No poczekajcie. O, no i zobaczcie, co my tutaj mamy. Proszę. O. Coś tu się klepało, <laughs> małe co nieco. Tutaj. Aha, dobra. Oczywiście nie wszystkie samochody są w rejestrze. W najgorszym wypadku możecie się dowiedzieć tylko, z jakiego kraju auto jest sprowadzone, jaką ma moc i czy nie jest gdzieś łupane. Tak na przykładzie B M W i trzy. Ale myślę, że to i tak jest warte tych pieniędzy. Teraz zobaczmy Mercedesa. Co prawda zdjęć nie ma, ale, ale coś się już tu wyprawiało. Mercedes też ma coś za uszami, no ale niestety w tym wypadku lepiej nie oszczędzać na tego typu stronach. Popatrzmy jeszcze na Golfa czwórkę mojej szwagierki. No, tutaj delikatne przetarcie było, no ale wiadomo, już lata ma swoje. Powiem tak, warto wydać te sześćdziesiąt złotych i wiecie, mieć troszeczkę spokojniejszą głowę. Decyzja należy do Was. Link jest w opisie i nie zapomnijcie o subskrypcji.